W momencie, kiedy zaczynamy interesować się tematem prawa przyciągania lub prawa założenia, naszym celem jest to, aby dostać swój upragniony efekt. My generalnie na tym świecie bardzo dużo spędzamy czasu i bardzo dużo mówimy na temat tego, co by przydało się zrobić, aby ten świat zmienić na lepsze. My wiemy, widzimy, czujemy, co dzieje się źle i chcemy to zmienić, aby właśnie zmienić ten świat i aby zmienić te nasze prywatne życia na takie, o których marzymy. My widzimy te błędy, tak? My widzimy te błędy u innych, widzimy, ile jest zła na tym świecie, potrafimy palcem pokazać, kto robi źle i co robi źle i dlaczego ten świat właśnie przez te osoby wygląda tak, a nie inaczej. Wiemy również doskonale, co przeszkadza nam w naszym prywatnym życiu i co przydałoby się zrobić lub co przydałoby się zmienić, aby to nasze życie wyglądało zupełnie inaczej. My wiemy, co sprawiłoby nam radość. My wiemy doskonale, jak to powinno wyglądać. Natomiast tu jest właśnie ten błąd, który powtarzamy i który powtarza cały ten Matrix. Cześć, mam na imię Monika i witam Was w moim programie pod tytułem Zaprojektuj swoje życie świadomie. Ja tutaj mówię o tym, jak spełniać każde swoje marzenie za pomocą prawa przyciągania, za pomocą prawa założenia i wielu innych praw, które po prostu krążą sobie po tym świecie. Tyle ile prawd, tyle ile wierzeń, tyle technik. Prawda jest taka, że my zawsze dostajemy to, w co wierzymy. Dlatego wszystkie religie działają na osoby, które wierzą w tę religię. Dlatego wszystkie podejścia do życia się spełniają. Dlatego jeżeli są osoby, które czują w sobie, że to wszystko nie ma sensu, to mają rację, ponieważ to wszystko zależy od nas. Więc świadomość polega na tym, aby w bardzo łatwy sposób wziąć swoje emocje w swoje ręce i przez balans i przez spokój robić ze sobą coś takiego, aby to lustro pokazało Ci dokładnie to, o czym marzysz. Tak jak powiedziałam na początku, my chcemy dostać efekt. Wiele komentarzy, różnych wiadomości, zresztą generalnie w tym środowisku istnieje, istnieją pytania, tak? Co mam zrobić, aby zamanifestować specyficzną osobę, finanse, aby wyjść z długów, aby podróżować, aby zmienić mieszkanie, dom, tak? Nasze marzenia są różne. Co mam zrobić, jeżeli Tu i teraz, w tym momencie nie mam na to szans. Marzenie to efekt, którego nie mamy w swojej rzeczywistości. Marzenie to inna wersja Twojej rzeczywistości, której nie doświadczasz. I tak jak mówiłam, my wszyscy jesteśmy mądrzy, my wszyscy doskonale wiemy, co jest nie tak z tym naszym światem. Natomiast mało kto zdaje sobie sprawę z tego, że jedyną odpowiedzią na to pytanie jest to, aby skupić się na sobie. Bo pomyślmy sami, co my tak naprawdę oddajemy od siebie. Co dajesz, aby dostać inny efekt? Kim tak naprawdę jesteś? Co tak naprawdę myślisz tak głęboko w sobie na temat tej specyficznej osoby, na temat t- tych finansów, o których marzysz? Co myślisz na temat osób, które mają te pieniądze i które cieszą się życiem? E, jakie słowa wypowiadasz? O czym rozmawiasz z ludźmi? E, jak spędzasz wolny czas ze swoimi e, znajomymi? E, mówicie o pozytywnych rzeczach? Cieszycie się tym życiem? Czy może narzekacie trochę i tak bardzo głęboko jednak w swoim sercu myślisz, że to życie nie jest sprawiedliwe? Świadomość polega na tym, że my w końcu czujemy i rozumiemy to, że my manifestujemy to życie non-stop, cały czas. Więc ty nie manifestujesz swoich rzeczy myśląc sobie o nich czasami. Ty manifestujesz je cały czas wszystkim i przede wszystkim sobą, codziennie, od rana do wieczora. Abraham Hicks kiedyś powiedziała fajną rzecz, że jeżeli masz dziesięć tematów i tylko jeden z tych tematów sprawia Ci radość, to jeżeli chcesz podciągnąć te dziewięć kolejnych, o których marzysz, ale które Ci nie wychodzą, to powinieneś lub powinnaś się skupiać tylko na tym jednym, ponieważ żyjąc sobie na co dzień pozytywnie i właśnie wibrując pozytywnie, e, myśląc o tym świecie, że jest cudowny i że wszystko jest okej, wiedząc, jak to ma wyglądać, czując spokój, ten balans i to, że nie ma problemu, to tym uczuciem właśnie podciągniesz każdy inny temat. Natomiast my rzadko tak funkcjonujemy. To nie jest modne. Ludzie, którzy chodzą sobie po tym świecie uśmiechnięci non-stop, są uważani za szaleńców. Mało kto jest szczęśliwy, tak? W tych czasach na czasie jest Narzekać, mówić o tym, jaki ten świat jest zły. Natomiast tak jak powiedziałam, ja nie twierdzę, że tak nie jest, ale już jako świadoma osoba bardzo dbam o to, aby skupiać się tylko na tych pozytywnych aspektach. I wiadomo, że są czasami gorsze dni i momenty, co nie zmienia faktu, że właśnie ta świadomość szybko sprowadza mnie do pionu, tak? I powiem Wam, że w momencie, kiedy zaczęłam świadomie manifestować swoje życie, poczułam w swoim życiu coś w rodzaju dyscypliny. Czyli ja zrozumiałam w końcu, że to wszystko zależy tylko ode mnie. Więc to ja wygrywam, w cudzysłowie, czy, czy te tematy, które, no przecież tych tematów jest tysiące, które ściągną mnie na ziemię. To ja spełniam swoje marzenia, czy ktoś inny? To ja e, dbam o to, jak się czuję, czy może to wszystko dookoła bierze nade mną górę. Jeżeli masz w głowie teraz temat, na przykład jeżeli chcesz zamanifestować swoją specyficzną osobę, która Ciebie nie chce, jeżeli myślisz o sobie, że nie masz szans, jeżeli masz w sobie pełno tematów, wiek, wygląd, jeżeli nie czujesz tego klimatu do końca, jeżeli istnieje temat pomiędzy tobą a tą osobą i próbujesz zamanifestować tą osobę na przykład z poziomu ego, czyli chcesz, aby ta osoba pojawiła ci się w twoim życiu i naprawiła wszystkie krzywdy, które wcześniej ci wyrządziła. Jeżeli chcesz wygrać na przykład kimś lub jeżeli po prostu marzysz o kimś, natomiast widzisz, czujesz, wiesz, że nie masz szans, ponieważ jest tysiące różnych tych tematów, no to z takiego stanu nie masz szans, aby zamanifestować tą nową wersję, czyli ten kontakt, czyli te es em esy, czyli te kolacje, tak, to spotkanie i tak dalej. I dokładnie w taki sposób my robimy ten błąd z każdym tematem. Chcemy wiele rzeczy, chcemy nowe efekty, natomiast bardzo skupiamy się na tym, dlaczego tego nie mamy i bardzo chcemy tych odwrotności, natomiast nie mieści nam się w głowie to, że mogłoby się to zmienić. Istnieje jednak ktoś, kto potrafi bez problemu zamanifestować każde Twoje marzenie. I tą osobą jesteś Ty. Natomiast myśląc, mówiąc tutaj to słowo Ty, mam na myśli to Twoje prawdziwe ja. Ponieważ My manifestujemy lub próbujemy zamanifestować, to znaczy my zawsze manifestujemy, tylko z kiepskim rezultatem. Swoje marzenie z perspektywy, nazwijmy tutaj bardziej ziemskiej, <laughs> ludzkiej, czyli to Ty próbujesz zamanifestować to marzenie tym, kim jesteś w tym momencie, czyli osobą, która ma przeszłość, która pamięta, która pamięta doświadczenia, czyli stare manifestacje, często bardzo nieświadome, czyli manifestujesz to tym wszystkim, co dzieje się w Twojej głowie, co powoduje w Tobie takie, a nie inne uczucia. My często jesteśmy od tego wszystkiego uzależnieni i często reagujemy na ten świat bardzo podświadomie, tak? Tak długo tkwiliśmy w tych różnych tematach i w tych błędnych manifestacjach, że wydaje ci się to naturalne i, i, i ludzkie, tak? Tak to wygląda. Natomiast Ty chcesz to zmienić. Ty chcesz już e, zmienić tą swoją przyszłość na zupełnie inną. W momencie, kiedy jest to marzenie, e, my musimy, zamykając te oczy i tworząc tą nową wersję, musimy to robić z takiej jakby czystej karty. E, Ja manifestuję swoje marzenia już nie jako Monika, która urodziła się w Bielsku, która się przeprowadziła do Australii i tak dalej, i tak dalej. Ja manifestując swoje marzenia nie myślę o tych wszystkich myślach właśnie i o tym wszystkim, co dzieje się we mnie, o tych wszystkich moich wierzeniach na temat związków, pieniędzy, przyjaźni, rodziny i tak dalej, ponieważ zdaję sobie sprawę, że tam jest wiele do naprawienia i tam dzieją się różne dziwne rzeczy, tak? Ja bardzo szybko manifestuję swoje marzenia tylko dlatego, że ja potrafię tak jakby wyjść z siebie i robię to jako czysta energia, tak? Jako ta prawdziwa Monika, która nie ma złych zamiarów, która zupełnie e, odpuściła już dawno ego, która chce, żeby było dobrze, która chce, żeby to wszystko wyglądało fajnie, logicznie, nie kombinuję. Myślę o tych swoich nowych wersjach jako o czymś dobrym. Podam jakiś przykład. W momencie, kiedy manifestujesz swoje nowe mieszkanie e, lub dom, tak? Obojętne. No to w momencie, kiedy ty manifestujesz swoje nowe miejsce zamieszkania, Z punktu tego, że tam, gdzie mieszkasz teraz, jest Ci źle, że nie masz na to szans finansowych, że jest inflacja, że ten świat przecież idzie w złym kierunku. Jeżeli manifestujesz to patrząc teraz naokoło na to, co się dzieje, no to jutro dostaniesz znowu swoje lustro, czyli jutro znowu będziesz tylko marzył lub marzyła o tym, że chciałbyś lub chciałabyś inaczej, natomiast jest to, co, co widzisz, tak? To znowu zamanifestujesz jeszcze raz i kolejny, i kolejny, i kolejny. I my dokładnie w taki sposób przechodzimy przez te swoje e, życia, tak? Manifestując codziennie to samo. Nie wychodząc z siebie i nie robiąc tego jeszcze raz silnie, ale dobrze, zamykając te oczy i robiąc to zupełnie bez tego szumu naokoło. Jeżeli chcesz zamanifestować to swoje nowe miejsce zamieszkania, to zamiast skupiać się na tym, że tego nie możesz mieć, czy nie lepiej skupiać się na tym, jak pięknie będzie kupić nowy, duży stół, aby przy nim spotykali się wszyscy twoi znajomi i rodzina i aby móc spędzać czas ze sobą, czując się dobrze i słuchając fajnej muzyki. W momencie, kiedy ja wiem, czego chcę, ja właśnie wybieram sobie taki moment, który sprawia mi radość. Bardzo świadomie przed snem, w ciągu dnia, na przykład jadąc samochodem, jestem tam, tak? Lubię zamykać te oczy, może nie zamykać oczy w trakcie jazdy, ale lubię sobie myśleć o tym, czując to, jakby to już było moje. No bo pomyślmy sami, czy w momencie, kiedy udałoby nam się spełnić te marzenia, już, czy w momencie, kiedy już byłabyś lub byłbyś z tą specyficzną osobą, to kiedy będziesz już z tą osobą, nadal będziesz myślał lub myślała o tych problemach, czy już będziesz cieszył się lub cieszyła się tym, że to się już dzieje. Właśnie na tym to polega. W taki sposób przerywa się to koło, wychodząc z niego świadomie i nakręcając to nowe momentum, które czasami potrzebuje trochę czasu, aby pojawiło się w Twoim życiu. Ja już o tym mówiłam ostatnio. Nie wystarczy pomyśleć sobie o tym raz i trzy dni później Znowu myśleć o tym, jak bardzo to jest nierealne do zrobienia. Wystarczy sobie o tym pomyśleć raz, jeżeli już nigdy nie zepsujesz tej wibracji i już nigdy mm, nie włożysz do tego nowego marzenia, do tej nowej energii czegoś, co, co ją zniszczy. Natomiast jeżeli o czymś bardzo marzymy, no to my tego bardzo chcemy. Dlatego często o tym myślimy, dlatego często się przejmujemy, dlatego często tak bardzo jest nam źle. A jeżeli jest Ci źle, no to jutro dostaniesz to, że jest Ci źle. Jeżeli nie masz w sobie tej wiedzy, tej siły, że to Ty rządzisz swoim życiem, no to znaczy, że ktoś inny wygrywa. Jeżeli nie potrafisz powiedzieć stop i nie potrafisz skupić się na nowej wersji i po prostu się nią cieszyć non-stop, myśląc o niej tylko i wyłącznie w momencie, kiedy masz na to ochotę i tylko po to, aby sprawić sobie radość, no to jeżeli nie potrafisz tego zrobić, no to jutro znowu dostaniesz efekt no, taki, jaki widzisz teraz. Dlatego wiele osób pyta, jak podnieść tą wibrację, tak? Jak zmienić tą wibrację, aby nagle sobie tak żyć, e, aby dostać ten efekt. No i znowu pomyślmy sami. Jeżeli od teraz zaczniesz skupiać się tylko na tym, że musisz szybko podnieść <laughs> swoją wibrację, bo potrzebujesz bardzo tego innego efektu, ponieważ jest ci źle, no to co z tego, że pójdziesz na jogę, medytację i tak dalej, jeżeli twoim celem jest to, aby już w końcu skończyć to, co cię wkurza i aby w końcu zamanifestować to, o czym marzysz. Nie, jeżeli potrzebujesz bardzo szybko ten nowy efekt, to znaczy, że jutro dostaniesz to, że potrzebujesz bardzo szybko dostać nowy efekt. I znowu, gdzie tu jest ta nowa wersja? Jak wibrujesz? Dlaczego cały czas tylko o tym marzysz i tego nie dostajesz? I znowu wrócę do Abraham. Ostatnio opowiedziała fajną, fajną historię, która może jakoś rozjaśni Wam trochę bardziej ten temat. A mianowicie leciała sobie gdzieś tam samolotem, z tego co kojarzę, to było to w, w Europie. I czekając na samolot, koło niej stała pani, która miała siedemdziesiąt ileś tam lat i która cały czas mówiła o tym, jakie to jest niesprawiedliwe, że inne osoby wchodzą do samolotu jako pierwsze. Jak wiemy, osoby, które płacą, wchodzą pierwsze lub na przykład matki czy tam rodzice z dziećmi i tak dalej, tak? Natomiast ona stojąc i czekając w tej kolejce cały czas mówiła o tym, że to jest niesprawiedliwe, że to jest nie fair i że dlaczego ona nie może wejść pierwsza, dlaczego tak wygląda ten świat.
I Abraham powiedziała yy, <laughs> kilka tam fajnych rzeczy, ale pierwszą rzeczą było to, że nikt zupełnie w kolejce nie chciał rozmawiać z tą kobietą, ponieważ w, rozumiecie, to jest jej temat, tak? To jest temat tej pani, która miała w sobie dużo żalu. Więc w momencie, kiedy ty zaczynasz temat z taką osobą, również tym tematem się stajesz. Więc tak jak mówię, nikt nie chciał z nią rozmawiać, każdy sobie czekał, no jest jak jest. Drugą rzeczą było to, że ona nigdy nie zapomni tej kobiety, ponieważ ta kobieta była idealnym przykładem na to, jak sama sobą hamowała ten efekt, o którym marzyła. I to jest dokładnie to, co my robimy. Ona mówiąc o tym, narzekając, jak, że to jest niesprawiedliwe, tak naprawdę bardzo chciała dostać inny efekt. Czyli tak jak my. My chcemy dostać ten inny efekt, natomiast cały czas mówimy o tym, że fajnie by było, ale jest tak, jak jest. Więc ta pani, która bardzo chciała wejść jako pierwsza, w sumie weszła jako jedna z ostatnich, ponieważ tym wibrowała, o tym mówiła. To była wibracja, którą była i dlatego nie miała szans na to, aby zmienić to doświadczenie w inne. I tak jak mówię, my tak robimy. My bardzo szczerze i głośno <laughs> mówimy o tym, co trzeba zrobić i jak by się przydało, aby to życie wyglądało, ponieważ to, co jest teraz, jest takie złe. I tutaj zostajemy. Potrafimy godzinami nawijać o tym, jakie to życie jest ciężkie i jacy bylibyśmy szczęśliwi, gdyby to zmieniło się na inną wersję. Czyli jak wibrujemy na co dzień? Cały czas tym samym. Czyli cały czas powtarzamy ten sam cykl, który manifestujemy non-stop, ponieważ my manifestujemy to swoje życie cały czas. Dlatego zastanów się dzisiaj, kto manifestuje te twoje marzenia. Ty jako osoba, która ma tysiące tematów, która ma strasznie dużo problemów, która potrzebuje e, tych przeciwieństw, ponieważ jest jej tak bardzo źle. Potrzebujesz tą specyficzną osobę, ponieważ tysiące rzeczy, tak? Ponieważ już jest ci tak źle bez tej osoby, że chcesz ją dostać. E, potrzebujesz tych pieniędzy, potrzebujesz, e, aby to wszystko wyglądało inaczej, bo jest tak źle. Czy potrafisz zrobić to jako prawdziwy ty, czyli czysta, piękna, cudowna energia. Pytanie brzmi, czy potrafisz poczuć tą prawdę? Czy potrafisz zrobić ten krok w bok i Nie przejmować się aż tak tym Matrixem i tym, co widzisz dookoła. Potrafisz być twórcą swojej własnej rzeczywistości, potrafisz to zrobić sam lub sama. Czy za chwilę i tak ktoś wyprowadzi cię z równowagi lub twoje wyuczone myśli, które spowodują, że znowu poczujesz się źle, nie potrafisz nad nimi wziąć kontroli, to naprawdę zawsze musi wygrywać, bo już bardzo wiele osób, znając tą prawdę, e, po prostu idzie przed siebie e, z uśmiechem na twarzy. I tak jak mówię, tutaj nie chodzi o to, żeby być teraz takim crazy i chodzić takim <laughs> non-stop uśmiechniętym i szczęśliwym od rana do nocy. Natomiast ciągle jednak w momencie, kiedy pojawia się coś, co już rozumiesz, że tylko zepsuje ci klimat, humor i tak jak mówię, to mogą być myśli, już nie mówię o innych ludziach i tak dalej, no to mówiąc stop i tym bardziej myśląc sobie o tej nowej wersji, wygrywasz. A jeżeli wygrasz to raz, drugi, piąty i dziesiąty, no to wiedząc, że ten świat jest tylko Twoim lustrzanym odbiciem, to sam lub sama zaczniesz zauważać powoli, już od pierwszego dnia, że to wszystko tak pięknie się zmienia i to nagle staje się Twoją rzeczywistością. Trzymajcie się, buziaki. Bye!